Klub Żeglarski przy Kopalni Węgla Brunatnego Konin w ubiegłym roku obchodził sześćdziesięciolecie istnienia. Z tej okazji w Muzeum Okręgowym w Koninie powstała wystawa poświęcona historii klubu. Mimo że klub zawiązał się w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym, to sami żeglarze za oficjalną datę jego powstania uważają rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty, kiedy to zakupiono pierwsze jachty typu Omega i przeprowadzono pierwszy kurs żeglarski.
Jeździliśmy po, na regaty po całej Polsce, między innymi do Poznania, do Warszawy, do Charzykowa, po prostu tam, gdzie się ważniejsze imprezy odbywały. Sukcesy wtedy to były takie między innymi, że Janusz Morkowski, Janusz Morkowski zakwalifikował się, brał udział w Mistrzostwach Świata w klasie K D, które odbywały się w, w sześćdziesiątym siódmym roku w Giżycku.
Największym przedsięwzięciem klubu była w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku transatlantycka wyprawa na Karaiby. W czteroetapowej, dziewięciomiesięcznej wyprawie jachtem Jan z Kolna wzięło udział dwudziestu dwóch konińskich żeglarzy.
Po wyprawie na Karaiby i zawiązaniu takich koleżeńskich układów z klubem poznańskim A Z S-u Poznań, który budował jacht Polonus, zawarliśmy porozumienie, w którym część pieniędzy przekazaliśmy na, to, na budowę tego jachtu, a także nasi członkowie klubu jeździli tam i swoją pracą, no, był to wkład w budowę tego jachtu.
Przełom lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych to czas przeobrażeń klubu, który przestał być finansowany przez kopalnię węgla brunatnego Konin. Klub musiał się usamodzielnić i zarabiać na swoje utrzymanie. Odkupił od kopalni część ośrodka wypoczynkowego w Pątnowie, gdzie ma swoją bazę do dziś.
Wizytówką naszego klubu są zimowe regaty barborkowe, które w dwa tysiące dwudziestym roku odbyły się po raz dwudziesty szósty. Na te regaty przyjeżdżają żeglarze z całej Polski. W tamtym roku ze względu na pandemię było mało tych jachtów, ale tak średnio licząc to jest około pięćdziesięciu jachtów rocznie, które startują w tych regatach. Są to regaty w klasie Omega, Omega Sport i turystyczna.
Od momentu powstania ważną sferą działania klubu było i pozostaje promowanie żeglarstwa. W ciągu sześćdziesięciu lat swego istnienia klub wyszkolił ponad tysiąc dwieście żeglarzy, sędziów i instruktorów żeglarstwa.
Chcielibyśmy jako brać żeglarska z regionu konińskiego coraz więcej aktywować dzieci i młodzieży. Powstają nowe kluby żeglarskie, powstają jak co roku szkółki żeglarskie, które mają zachęcić Sprawić, żeby to żeglarstwo było i bezpieczne, co ważne, bo to jednak woda, i przede wszystkim atrakcyjną formą spędzania czasu dla dzieci i młodzieży. Mamy doskonałe ku temu warunki. Miasto Konin wspiera żeglarstwo, dlatego gmina Ślesin też od wielu lat jest jakby pro żeglarska. Mając taką piękną wstęgę niebieskich jezior, no nic tylko po prostu działać dalej w tym temacie i sprawiać, żeby to żeglarstwo stało się, można powiedzieć, sportem <laughs> naszego regionu.
Na najbliższe kilka lat zarząd klubu ma ambitne plany przebudowy swojej bazy położonej na brzegu Jeziora Pątnowskiego.
W dawnych czasach to były tam magazyny, my żeśmy jakoś to dopasowali do swoich potrzeb i chcemy teraz pobudować nowoczesny budynek, który mamy już projekt, mamy wszystko już przygotowane, tylko niestety mamy mało pieniędzy, znaczy można powiedzieć praktycznie nie mam, ale jeżeli to nam w jakimś dłuższym okresie wypali, to po prostu będzie bar- bardzo ładny, bardzo ładna przystań nasza w Pątnowie.
Czy konińskim żeglarzom uda się zrealizować te ambitne plany, okaże się w ciągu najbliższych kilku lat. Wystawa poświęcona historii klubu czynna będzie do końca stycznia. Niestety ze względu na pandemię koronawirusa nie jest dostępna dla zwiedzających.